Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Na samym początku chciałabym podziękować za bardzo pozytywny odzew pod poprzednim filmikiem. Yy, mama jest yy, wzruszona. <laughs> Właśnie to teraz na nie patrzy i się śmiejemy z tego, ale naprawdę bardzo nam miło, że pokazaliście tyle pozytywnych komentarzy i lajków. Bardzo jestem za to wdzięczna. Zwłaszcza moja mama, która się stresowała i miała tremę. To jej na pewno dodało trochę odwagi. Także jeżeli byście chcieli, żeby występowała jeszcze w przyszłych filmikach, to nawet mamy jeden pomysł i to byłby challenge, kto, nie pamiętam jak to się nazywa, ale kto bardziej, kto, no wiecie, że jest, są dwa imiona, mama i ja, i na przykład kto częściej sprząta i wtedy podnoszę rękę, że mama. Więc jakbyście chcieli coś takiego zobaczyć, to możecie napisać w komentarzach i, i wtedy na pewno dla Was coś takiego nakręcimy. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Była prośba pod poprzednim filmikiem, żebym zrobiła vloga i taki vlog się szykuje, to jest właśnie plan na mój następny filmik. E, <clears throat> więc jeszcze nie zdradzę, co to będzie, ale myślę, że to będzie coś interesującego. A dzisiaj, tak jak obiecałam właśnie pod poprzednim filmikiem, będzie haul zakupowy wakacyjny. E, pierwsze rzeczy, e, myślę, że zaczniemy od Primarka, którego niestety w Polsce nie ma, a można tam spotkać super okazję. Może zacznę od mojej ulubionej rzeczy. I to jest sukienka, której nawet nie mierzyłam. Stałyśmy już z mamą przy kasie i nagle zobaczyłam tą sukienkę na wieszaku i stwierdziłam, że zaryzykuję. I sukienka prezent... Ciężko to będzie w sumie pokazać. Coś takiego. To, co mi się najbardziej podoba, to jest bardzo ładny dekolt. Taki trójkątny, plus to, że ma tutaj takie wycięcia na rękawkach. Czyli tak naprawdę tak jakby była sukienką na ramionczkach, a ma wycięcia na rękawkach. Nie chcę Wam tego pokazywać jeszcze na sobie, ponieważ chciałabym zrobić lookbook, gdzie będziecie mogli się lepiej przyjrzeć tym rzeczom. Ona jest z gumką w pasie i sięga tak mniej więcej do kolana, za kolana, coś takiego. Ja nie lubię za krótkich sukienek, żeby tam nic nie podwiewało. Kolejna rzecz jest bardzo podobna, z tym, że jest to bluzka. I nie pamiętam ceny, ale ona kosztowała coś około sześć siedem euro. Jest to, wydaje się, że bluzka zwykła, czarna na ramionczkach, luźna, ale znowu ma rękawki. To jest chyba taki największy trend tego lata i powiem szczerze, że mi się to bardzo nie podobało, dopóki sama nie przymierzyłam takiej bluzki i wydaje mi się, że wygląda bardzo ładnie. Wygląda na dużo droższą niż jest, kiedy się ją założy, więc to, to też mi się podoba, że mało wydałam pieniędzy na coś, a potem będę mogła y, fajnie się ubrać. I na, może być na wieczorne wyjście, i na imprezę, i na co dzień. Wystarczy dobrać odpowiednią biżuterię i super się sprawdzi.
Kolejna rzecz jest typowo wakacyjna. I to jest zwykła koszulka na ramionczkach w motylki. Uważam, że ma śliczne kolorki. Jest bardzo dziewczęca, zwiewna, luźna, nieobcisła. I też kosztowała dosłownie parę euro, więc jakbyście mieli gdzieś Primarka w okolicy albo możecie poprosić kogoś, żeby Wam kupił, to właśnie jest coś takiego teraz dostępne. Następnie mamy, e, tamta była ulubiona sukienka, teraz ulubiona bluzka, tylko muszę ją zapiąć guziczek, żeby łatwiej Wam pokazać, jak wygląda. Jest bardzo delikatna, dziewczęca, taka romantyczna, z koronką. Minus, pewnie możecie mnie teraz zobaczyć, bo bardzo prześwituje, ale po prostu noszę pod nią, będę nosiła pod nią bluzki na ramionczkach, także też kupiłam białą koszulkę i bardzo, bardzo mi się podoba. Dobrze leży, jest też przewiewna, będzie się dobrze sprawdzać na gorące, upalne dni na Florydzie. Tak jak wspominałam, kupiłam jeszcze zwykłą białą koszulkę i to jest My Stretch Vest. Zwykła koszulka bawełniana i tak, po pierwsze super będzie wyglądać pod tą bluzką, którą Wam dopiero co pokazałam, ale też sama będzie bardzo ładnie wyglądać. Kolejna koszulka ma super print. Jest to łapacz snów i to jest zwykła koszulka do jeansów, ale takie rzeczy też przydadzą się do biegania na co dzień. Urzekł mnie przede wszystkim kolor, bardzo wakacyjny, bardzo wiosenny. Dzisiaj akurat pogoda za oknem jest typowo jesienna i to chyba też widać po moim stroju, od razu przybrałam jakiś taki jesienny nastrój, ale to będzie świetne do ożywienia i to jest zwykły, krótki rękawek właśnie też z Primarka. I już ostatnia sukienka, też postawiłam na kolor. Ona na początku kosztowała trzynaście euro, a ja ją kupiłam za piątaka, więc super okazja. I teraz tak, e, oczywiście ma gumkę w pasie, ponieważ chyba większość <laughs> moich sukienek ma gumkę w pasie, w takich się najlepiej czuję. Ma bardzo dziewczęce, romantyczne e, rękawki i taki znowu wakacyjny, morski nawet mm, kolor. Także myślę, że super się sprawdzi i na co dzień do biegania i też można założyć obcasy i na jakąś inną okazję i długość też około kolano za kolano. I ostatnia rzecz z Primarka to japonki, które kupiłam za euro pięćdziesiąt i zaraz Wam pokażę rzecz, do których je kupiłam. Takie do biegania na co dzień. Ja już wspominałam przy mojej kolekcji butów, że ja najczęściej biegam w sandałach, tak mi jest najwygodniej, ale takie japonki też na pewno bardzo fajnie się sprawdzą w wakacje. Kto nie lubi japonek, po prostu wkładamy stopę i wybiegamy z domu.
I teraz coś, w czym się zakochałam od pierwszego wejrzenia. Już będąc we Wrocławiu szukałam torebki wakacyjnej i nawet ze sobą nie zabrałam żadnej większej torebki wakacyjnej i udało mi się kupić to. Byłyśmy w Venlo i przez przypadek weszłyśmy do sklepu Crocsa. Ta torebka oryginalnie kosztowała pięćdziesiąt euro, ale była przecena minus pięćdziesiąt procent, więc musiałam wykorzystać. Tutaj na górze mamy materiał, na dole jest typowy materiał Crocsa. Ja wiem, że te torebki są coraz bardziej popularne. Pewnie co chwilę, za chwilę każdy z nimi będzie biegał, ale nie mogłam sobie tego odmówić. Przepiękny wakacyjny kolor, plus tutaj mamy sznurek, sprawdzi się na plażę, na wyjście na miasto, jakość jest fantastyczna. I tak jak wspominałam, właśnie do tego kupiłam te japonki, więc y, razem na pewno świetnie będą pasować. I to jest po prostu taki mój sposób, dobranie butów do torebki i wtedy na pewno wszystko pasuje. Także taki chyba już stary, sprawdzony sposób od mojej mamy, a wcześniej od mojej babci. Ostatnia rzecz, którą kupiłam, a właściwie kupiła mi mama. Tutaj miałam strasznie duże szczęście, ponieważ jest to e, zwykła basicowa koszulka z Marco Polo. Mm, to jest taka klasyka, która pewnie, którą pewnie będę cały czas biegać na jesień i to jest w rozmiarze trzydzieści sześć. A dlaczego wspominam o rozmiarze i dlaczego, że miałam szczęście? Normalnie w sklepie ta koszulka kosztuje siedemdziesiąt euro. Tutaj chodzi wiadomo i o jakość, i o firmę, ale mi się udało ją kupić za trzydzieści pięć euro od koleżanki mamy. Także tutaj bardzo się cieszę. Jest z delikatnego materiału, rękawki ma trzy czwarte, delikatnie zwężane, luźno puszczona i taka zwykła, tak jak wspominałam. Także tutaj na pewno jestem z tej koszulki bardzo zadowolona. Już ją nosiłam i mam parę elementów biżuterii, które super ją podkreślają, które właśnie dodają delikatnego pazura i zmieniają całość kreacji. A teraz coś, czego nie kupiłam i z czego jestem bardzo zadowolona. Mój sposób na zaoszczędzenie trochę przed wakacjami. Mianowicie miałam problem, bo nie miałam za dużo par spodni ani spodenek i tam, gdzie jadę, jest bardzo ciepło, więc zamiast kupować, to pożyczyłam od sąsiadki, która mieszka na górze. Jej się i tak w tym roku nie przydadzą, a ja na pewno skorzystam. Dlatego nie mogę Wam powiedzieć, skąd te pary spodenek są, ale też taka, mm, może się, może akurat Wam się coś spodoba i na pewno spotkacie w sklepach coś podobnego, a może się zainspirujecie. Pierwsza para spodenek to jest Amisu. To nie jestem pewna, czy Amisu nie jest w New Yorkerze, ale mogę się mylić. I mają takie właśnie mm, ćwieki tutaj. To na pewno, wydaje mi się, że to nie powinno odpadać, bo to jest dość porządnie wykonane. Więc yy, jestem z nich bardzo zadowolona i będą mi pasować do naprawdę bardzo dużej ilości ciuchów. Niby proste spodenki, a jednak mają fajny akcent.
Coś, co zobaczyłam, z czego się najbardziej ucieszyłam, to neonowe, pomarańczowe spodenki. Krótkie, zwykłe shorty, ale chodzi głównie o kolor. Przy opaleniźnie zwłaszcza będą wyglądać bardzo ładne, więc bardzo ładnie, więc jeżeli nie macie odwagi, żeby coś takiego kupić, chociaż spróbujcie i przymierzcie w sklepie, bo naprawdę super wyglądają z wakacyjnymi ciuchami. Kolejne spodenki to też akcent kolorystyczny, tym razem różowy. I myślę, że takie spodenki też się super sprawdzą właśnie na wakacje, żeby nie było smutno, żeby było kolorowo. Japonki, torba, zwykły t-shirt i jestem ubrana. I teraz coś, do czego nie każdy facet będzie przekonany, ale przecież ubieramy się dla siebie. Czyli ogrodniczki. I sama raczej bym się nie zdecydowała na zakup ogrodniczek, ale skoro je pożyczyłam i nie musiałam za nie płacić, to stwierdziłam, że warto je zabrać, zobaczyć, może akurat się w nich zakocham i będę biegać cały czas i sobie kupię moją własną parę. Yy, także te też nie mam pojęcia, skąd one są. F B Sister, rozmiar M. E, ale wyglądają właśnie w ten sposób. Są to, tak jak wspominałam, ogrodniczki. I też jak sprawdzałam, to fajnie wyglądają do zwykłych koszulek, do trampek, do japonek. Coś też chyba, wydaje mi się, że łatwego do wrzucenia na co dzień. Chociaż może niekoniecznie, nie wiem. Jeszcze muszę się nauczyć je nosić na co dzień. Zobaczymy. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie kciuki w górę. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli chcecie, żebym robiła więcej takich filmików, to zostawcie komentarze na dole. Na razie, cześć!